Cześć, cześć, siemano, witam wszystkich ludzi, jestem Ruda, dzisiaj będziemy sobie grali w... No oczywiście FNAFa. Dawno nie było.
Hello, hello. See, I told you you wouldn't have any problems.
No.
Did Foxy ever appear in the hallway? Probably not.
Tak się grało, tak, tak.
I was just curious.
Dawno FNAFa nie grałem.
Like I said, he was always my favorite.
Więc let's play FNAF, nie?
They tried to remake Foxy, you know. They thought the first one was too scary, so they redesigned him to be more kid-friendly and put him in Kids Cove to keep the toddlers entertained, you know.
<laughs> Czy ktoś wchodzi do wentyli? Ktoś chyba wlazł do wentyli.
But kids these days just can't keep their hands to themselves.
Nie, nikogo nie ma, dobra.
The staff literally had to put Foxy back together every shift.
Spoko. To jest noc trzecia już, tutaj nie będzie... O, Foxy, cześć.
Eventually, they just stopped trying and left him as some kind of take-apart, put-back-together attraction.
No, spoko, naświeciłem już na ciebie. Ja chcę tylko tutaj.
Now he's just a mess of parts. I think the employees refer to him as just the Mangle. Oh, hey, before I go, I wanted to ease your mind about any rumors you might have heard lately.
The Mangle. Bo mało czasu na nagrywkę, dlatego trochę się spieszę.
You know how these local stories come and go and seldom mean anything.
Czujesz już boli.
I can personally assure you that whatever is going on out there, however tragic it may be, has nothing to do with our establishment.
30 FPS-ów, dobrze jest. Dalej tu stoisz.
It's just all rumor and speculation, people trying to make a buzz, you know.
Foxy se poszedł.
Our guard during the day has reported nothing unusual.
Mam katarek, dlatego tak <laughs> będę pociągał czasem nosem.
Keep our washroom open until closing. Okay, well, anyway, hang in there and I'll talk with you tomorrow.
O, o, o. O nie. Nie ma ich. Muszę naładować boksa. I. Nie, to jeszcze teraz. Nie. Co? Wystraszyłem się już. Tutaj. Wow! Oby to nie było za późno, proszę. Było za późno. No żeż kurde! Game over, no. Na co się lampisz? Za późno. Fuck. Mogę zrobić jeszcze jedno podejście, ale tylko jedno. Jak się teraz nie uda, to trudno, będzie koniec odcinka. Wrzucę to tak czy siak i będzie spokój. 40 FPS-ów. Szkoda, że mam 200, <laughs> jak nie nagrywam. To jest właśnie to, że Fraps dużo zżera, ale bardzo ładnej jakości nagrywa. Katarek. Mam nadzieję, że wszyscy obejrzeli odcinki z Isaaca. Bardzo dobre gra. Dobra. Teraz tylko tutaj patrzę.
Koniec zabawy. Tylko ładuję, patrzę, ładuję. Chwilę poczekam. Patrzę. Tu spojrzę. Tu spojrzę, tu. I ładuję. I tak w kółko. Dobra, Foxy chyba przyszedł. Jo. Cześć Foxy. Patrz, nie ma mnie. Jestem. Nie ma mnie. Czy mogę tak zrobić? Chwila. Mogę. Wiecie, taki myk fajny. Dobrze, to jest trzecia noc, ja już przegrywam jakieś FNAFa, przeszedłem bez śmierci. Żadnej. Ta niska rozdzielczość FNAFa. Nawet widać po tych telewizorach, że nie są takie dokładne. Pierwsza jem. Jak się teraz nie uda, to może ze trzy podejścia zrobię. Foxy, dobra. Się nie martwimy. Czy ktoś tutaj jest? Tu nikogo, tu nikogo, tu nikogo, tu nikogo. O kurde, Bonnie. Elo. Czekaj chwilę, Bonnie, ja tutaj naładuję i wtedy dopiero to. Spoko? Spoko. Dobra, Maroko zamyka oko, nie? Nie? Bonnie. Mój ziomku. Dalej tu stoisz, to dobrze. O, zniknęła, dobra, to zaraz powinno mi wyskoczyć. Tak to się robi. Foxy przyszedł. Tak. Dobra, jeszcze nie. Dobrze. Też nie. Dobra, Foxy chyba poszedł. To dobrze, ale ja latarkę ile już zużyłem. Tu nikogo nie ma. Muszę jakoś oszczędzać tą w miarę latarkę. Druga jem dopiero. Jest, dobra. Cię nie ma. Tu też cię nie ma. Foxy pewnie już idzie po prostu sobie.
Tu też to wszystko polazło. Spoko, spoko. Nie wiem, czy myszkę widzicie, czy nie. Ktoś do wentylu wlazł. Którego? Tego. O kurwa. Bonbon w wentylu. Źle. Ha, wiedziałem. Już? Tu cię jeszcze nie ma. Spoko. Proste. Easy peasy. Tu cię nie ma, tu też. Pęk. Wchodzę tutaj. Ja się tu nie martwię za bardzo. Tu nikogo nie ma, tu jeszcze nie ma. Dobra, w miarę logicznie idzie, jakby nie patrzeć. Dobra, patrzymy dalej, w dół. Jakoś żyjemy, szczerze mówiąc. To dobrze. Co to za... Nie lubię Balloon Boya. Balloon Boy jest zły. On latarkę mi zabiera. Trzecia jem, a już nie mam latarki. To jest złe. Muszę oszczędzać. Dobra. Nie macie. Pewnie Balloon Boya też odstraszyłem od razu. Jest czwarta jem. Latarki mi nie może zabraknąć, proszę. Nie widzę nikogo. Żeby mi latarki nie zabrakło. Kiedyś to było proste, bo latarka aż tak szybko nie szła. Jest Bonnie. Wow! Za późno. Za późno. Za późno? Czy dobrze jest? Chyba jest dobrze. Oby tak. A mi FPS-y spadły, to jest znikąd. A mi FPS-y spadły. Czemu? Tu cię jeszcze nie ma, tu też. Jest czwarta jem, proszę. Jest czwarta. Jeszcze tylko 2 godzinki. I będzie git. Nie macie? Dobra. Piąta jem. Proszę, żeby bateria mi nie padła w latarce. To będzie źle. Też nikogo nie ma.
Ładuj się. Chica już nas widziała. Jesteś tu? Nie. Ktoś jest w wentylach. Tylko kto? Ty, dziwko. Spoko. Chica, spoko. Chica może być. Cicha upychacz. Jeszcze tylko troszeczkę. Jest, zdążyłem. Szybciej, szybciej, szybciej. Zdążyłem. Olewam. Ładuj się. Wygrałem! Dobra, trzecia noc z głowy. To bardzo dobrze, podoba mi się to. Ta Europa zadowolona, wszystko jest, git. Aha, czyli mam się rozglądać, o ile się nie mylę, tak? Ta jędza się na mnie patrzy. Freddy, cześć! Golden Freddy. Nie wiem, czy to ma być starsze, czy śmieszne, ale dobra. Ta Chica jest jedyna straszna. On tak creepy wygląda w tym cieniu. No, problemo, nie? Dziękuję za oglądanie, cześć!